Cztery najczęstsze niedobory składników odżywczych, które musisz znać. Napraw je jak najszybciej. Numer 1. Niedobór witaminy D. Twoje kości i odporność cierpią. Objawy: zmęczenie, bóle mięśni i osłabienie. Jedz tłuste ryby, żółtka jaj i nabiał fortyfikowany. Suplementacja często jest potrzebna, zwłaszcza zimą lub przy małej ekspozycji na słońce. Najlepiej sprawdź poziom witaminy D w badaniach przed rozpoczęciem suplementacji. Numer 2. Niedobór żelaza. Twoja energia na dnie. Objawy: chroniczne zmęczenie, osłabienie i duszność. Jedz czerwone mięso, szpinak i fasole. Pij sok pomarańczowy z posiłkami bogatymi w żelazo, witamina C zwiększa jego wchłanianie. Uwaga! Zanim sięgniesz po suplementy żelaza, zrób badania. Morfologia, ferrytyna i skonsultuj się z lekarzem. Nadmiar żelaza jest szkodliwy. Numer 3. Niedobór kwasów omega 3. Twój mózg i serce wołają o pomoc. Objawy: problemy z koncentracją, sucha skóra, bóle stawów. Jedz tłuste ryby, siemię lniane i orzechy włoskie. Tran lub suplementy omega 3 mogą być pomocne, zwłaszcza jeśli nie jesz ryb. Ale pamiętaj, by wybierać sprawdzone źródła. Numer 4. Niedobór magnezu. Twoje mięśnie się buntują. Objawy: skurcze, bezsenność, niepokój. Jedz ciemnozielone warzywa, orzechy i nasiona. Dodaj garść szpinaku do porannego koktajlu i poczuj różnicę. Jeśli objawy się utrzymują, rozważ badanie poziomu magnezu i skonsultuj się ze specjalistą.